Dzień dobry kochani. Dzisiaj moim gościem i waszym gościem jest dr Henryka Sodowska.
Dzień dobry Państwu.
Będziemy mówić dzisiaj o naszym laboratorium genetycznym i o badaniach genetycznych. Heniu, powiedz mi, byłaś osobą współtworzącą nasze laboratorium genetyczne. Było to już kilka lat po utworzeniu fundacji. Skąd taki pomysł i dlaczego uznaliście z Krzysztofem, że jest to niezbędne?
Dlatego, że badania genetyczne na Śląsku były słabo rozwinięte, więc doszliśmy do wniosku, że warto by było w naszym laboratorium, które początkowo specjalizowało się tylko w oznaczaniu kariotypu z limfocytów i z amniocytów, że jest taka potrzeba, żeby również te kobiety, które chorują na nowotwory i co fundacja, prawda, była tym ośrodkiem, w którym te badania były wykonywane, żeby jeszcze bardziej szczegółowo dobadać te pacjentki pod względem obciążenia genetycznego, nowotworowego. No i postanowiliśmy otworzyć laboratorium genetyczne molekularne właśnie w kierunku wykrywania tych podstawowych mutacji, które odpowiadają za dziedzicznego raka piersi i jajnika.
Przerwę Ci teraz na chwilę, bo nasi widzowie wiedzą wiele o naszej fundacji, natomiast nie wiedzą, jak to było na początku. I to jest historia znowu bardzo ciekawa, bo w naszych rozmowach wracamy do początków, że właściwie cały sprzęt, który został zainstalowany w naszym laboratorium, przyjechał z Niemiec.
Tak, nasi przyjaciele w Niemczech pomogli nam kupić takie laboratorium genetyczne i cały ten sprzęt po prostu myśmy musieli sami osobiście w 5 osób, ja też z dziewczyną z laboratorium, plus 3 jeszcze lekarzy, kolegów lekarzy, zapakowaliśmy ogromnego tira, przez całą noc pakowaliśmy ten cały sprzęt.
Kolegów lekarzy.
No i tutaj dotarł. Także mogę powiedzieć, że własnymi rękami nadźwigałam się, żeby ten sprzęt...
Dokładnie.
Mało tego, były takie jeszcze ciekawe incydenty, że musieliśmy do cła, każda rzecz musiała być zważona. No więc drobne rzeczy nie stanowiły problemu, natomiast cieplarki, które no ważą sobie dość sporo, no mieliśmy duży problem, jak ocenić masę tego sprzętu. No i posłużyła nam waga łazienkowa. Musieliśmy wyczyniać akrobacje niezwykłe, żeby no przynajmniej orientacyjnie podać do cła Jaka jest masa tego sprzętu.
Kochani, widzicie, jakie to były czasy i jaka była determinacja, której właściwie należy tylko pozazdrościć tym, którzy w tamtych czasach potrafili z niczego coś tworzyć. Na tamte czasy sprzęt był znamienity, ponieważ funkcjonował przez jakiś tam czas w laboratoriach niemieckich. Myśmy go w stanie niemalże idealnym przyjęli. Oczywiście
To była bardzo wysoka klasa sprzętu, naprawdę na warunki polskie to było topowe.
tak, topowe. Myśmy się śmiali, że wymieniając oczywiście wraz z latami poszczególne elementy tego laboratorium, żal nam było wyrzucać, bo jakość niektórych naprawdę była jeszcze bardzo dobra.
Świetnie.
No, także tak to było, moi drodzy, na początku. Natomiast no, chcieliśmy Wam powiedzieć, że jeszcze dla nas ogromną radością jest to, że opracowywujemy własne metody badań, bo nasza aktualna kierowniczka laboratorium, docent Monika Samojedny, opracowała metody wykonywania wielu badań według standardów propagowanych przez i polecanych przez Polskie Towarzystwo Genetyczne. Dlatego z całą świadomością możemy zapewnić, że jakość u nas wykonywanych badań jest najwyższa, z najwyższymi standardami powiązana i no generalnie przychodźcie do nas, bo naprawdę jesteśmy dokładni. Poza tym doktor Sodowska jako nasz główny genetyk rozmawia z pacjentami, tłumaczy każda zmiana, każda dolegliwość. A właśnie, bo może to jest takie dosyć istotne pytanie. Jak bardzo Tobie, jako genetykowi, badania pomagają w precyzyjnej diagnostyce jakiejś choroby?
No oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o nowotwory, tutaj jest, Państwo musicie wiedzieć, że nowotwory dziedziczne stanowią co prawda 10% wszystkich nowotworów jako przyczynę. 20% to są nowotwory tak zwane rodzinne, gdzie my nie potrafimy znaleźć powiązania genetycznego z nowotworem, ale widzimy, że te nowotwory powtarzają się w rodzinie, więc przypuszczamy, że jednak to podłoże genetyczne musi tu być. Więc robi się z tego w sumie 30%. 70% to są nowotwory tak zwane losowe, sporadyczne, czyli wywołane czynnikami zewnętrznymi, zanieczyszczeniem środowiska, jedzenia, powietrza. To wszystko wpływa również na stymulację procesu karcynogenezy, czyli wytwarzania nowotworów w naszym organizmie.
I jak, przepraszam Cię, jakie znaczenie ta wiedza ma dla pacjenta?
Informacja o tym, że mamy do czynienia z nowotworem dziedzicznym, czyli mamy znaną mutację, która jest odpowiedzialna za ten nowotwór, no, daje ogromną możliwość profilaktyki, przede wszystkim u osób, które jeszcze nie chorują i one, znając taki wynik, no, mogą podjąć profilaktyczne badania i jeżeli będzie miał wystąpić u nich nowotwór, To będzie on wykryty w stadium tak zwanym in situ, gdzie daje stuprocentowe szanse wyleczenia.
Czyli generalnie skłania to takie osoby z potencjalnym zagrożeniem do rytmu badań ustalonego przez lekarza prowadzącego. One są częstsze po prostu.
Tak, my po prostu wyznaczamy takie terminy kontroli i w zależności od nowotworu, prawda, to są różne badania.
Terminy kontroli.
Natomiast jest też możliwość, jeżeli mamy pacjentkę, która jest obciążona ryzykiem dziedzicznego raka piersi i jajnika, czyli ma mutację, jest nosicielką mutacji w genie BRCA1 czy BRCA2, to ma też możliwość wykonania profilaktycznej mastektomii z rekonstrukcją. To jest w tej chwili od paru lat już refundowane i to daje szansę 90% wyleczenia, tak? Zostaje w zasadzie później jeszcze musimy nie zachorowania.
Raczej nie zachorowania wręcz tak.
Powiedzmy, bo to profilaktycznie, prawda? Jeszcze działamy przed pojawieniem się nowotworu, który niestety jak jest się nosicielką tego genu, mutacji w tym genie, to taka pacjentka ponosi ryzyko między 50 a nawet 80% wystąpienia nowotworu do końca życia.
Mhm.
Czyli on się może...
A po mastektomii zmienia się to.
To się zmienia tak, że jeżeli jeszcze, bo musi tu być jeszcze wykonana adneksektomia, czyli usunięcie jajników, to jeżeli te dwa zabiegi są profilaktycznie przeprowadzone, to wtedy ma tylko 2% ryzyka. Czyli z 80% do 2% jest to ryzyko zredukowane.
A powiedz mi, czy w przypadku, kiedy oczywiście jest się nosicielem tych genów BRCA1 czy BRCA2, to wiadomo, że jest to oczywiście wskazanie do aż tak radykalnych zabiegów. Wystarczy ta profilaktyka polegająca na powtarzaniu badań. Czy my pogłębiamy jakąś tą genetykę, czy wykonujemy jakieś dodatkowe badania genetyczne uściślające jak gdyby jeszcze? Czy to...
To znaczy obecność takich mutacji, które są uznane jako zdecydowanie patogenne i niosą takie wysokie ryzyko, no to tutaj ta profilaktyka chirurgiczna jest najbardziej zalecana, bo ona nam daje największą pewność niezachorowania. Natomiast oczywiście nie każda pacjentka jest skłonna, bo to są poważne zabiegi, poważne decyzje. No niemniej jednak życie z bombą zegarową wydaje się być gorsze niż, tym bardziej, że w tej chwili jest refundowana też rekonstrukcja piersi jednoczasowa po mastektomii. Czyli kobieta nie traci swojego atutu, prawda, nie czuje się okaleczona, bo ta pierś jest rekonstruowana. Te piersi, bo to robimy mastektomię obustronną.
Ale oczywiście decyzje w tak drastycznych przypadkach, ale podejmuje po długiej konsultacji, zastanowieniu się.
Podejmuje oczywiście zawsze pacjentka. Oczywiście jest konsultacja z psychologiem, jest konsultacja z onkologiem, z chirurgiem onkologicznym. Także tutaj jest wielospecjalistyczna konsultacja, która daje możliwość przeanalizowania, zastanowienia, Zobaczenia, jak w rodzinie to ryzyko wygląda.
No właśnie, bo chodzi mi o to, że nie chcielibyśmy teraz mówić Wam, drogie panie, że no, posiadanie genu BRCA1 czy BRCA2 to konieczność dokonywania tak drastycznych ruchów. Natomiast dlatego tak istotna jest rozmowa z genetykiem, przeprowadzenie tego wywiadu, sprawdzenie, czy w rodzinie były wyleczenia, czy były zgony, jak to wyglądało. I tylko wtedy na tej podstawie podejmujemy taką decyzję. Natomiast świadomość, wiedza i możliwość wyboru daje nam możliwość podjęcia stosownej decyzji. Ale już nie chcemy Wam więcej mówić rzeczy przykrych, ponieważ badania genetyczne służą też wielu ważnym, równie diagnostycznym aspektom, chociażby określeniu płci, sprawdzeniu wielu chorób genetycznych.
Oczywiście pomijamy ten aspekt badań prenatalnych, który jest tutaj też istotny.
Bardzo istotne oczywiście.
Natomiast my rozszerzyliśmy swoją diagnostykę również o choroby zakrzepowo-zatorowe, czyli też możemy sobie sprawdzić, jeżeli był incydent zakrzepicy, udaru, można wykonać takie badanie u nas, żeby sprawdzić, czy nie mamy takiej podatności genetycznej w tym kierunku.
I teraz znowu Ci przerwę, ponieważ prowadziliśmy również badania, po przeprowadzeniu których możemy stwierdzić, czy może u nas takie ryzyko wystąpić. Ja nie pamiętam, jak się to badanie nazywa, ponieważ jest to nowa rzecz, ale ona jest bardzo istotna również dla osób, które przeszły COVID albo które miały, tak jak powiedziałaś, te incydenty zakrzepowo.
No to jest właśnie zakrzepowy. To właśnie jest to badanie podatności genetycznej, czyli sprawdzamy mutacje w genach, które odpowiadają za krzepliwość krwi.
Krzepliwość.
To jest gen czynnika piątego, czyli czynnika krzepliwości krwi, drugiego protrombiny, MTHFR i genu PAI-1. Badamy tutaj te mutacje, które stanowią taką predyspozycję genetyczną przy nałożeniu się jakichś czynników zewnętrznych, właśnie przechorowanie COVID-u, czy odwodnienie organizmu, długi bezruch, jakieś operacje z unieruchomieniem, mogą generować ryzyko zwiększone choroby zakrzepowo-zatorowej. No i to badanie nam tutaj uświadamia, że jeżeli jesteśmy w tej grupie podwyższonego ryzyka, no to musimy pamiętać o pewnych zasadach, czyli nie odwadniać się, to każdy człowiek powinien o tym pamiętać, ale akurat dokładnie.
Słynne picie 2 litrów co najmniej.
Ale to akurat ma bardzo istotne znaczenie u osób, które mają takie podwyższone ryzyko genetyczne, Czyli one o tym muszą szczególnie pamiętać. Te osoby, które mają tą podatność genetyczną, muszą również pamiętać przy długotrwałych podróży, żeby zabezpieczać się lekami przeciwzakrzepowymi, na przykład przy długotrwałych lotach gdzieś na drugi kontynent, jeżeli ta podróż samolotem trwa powyżej 4 godzin, zawsze warto podejść do swojego lekarza domowego, poprosić o wypisanie recepty na heparynę, czyli taki zastrzyk, który wykonujemy do brzuszka, mało bolesny, można sobie samemu to wykonać na lotnisku, przed wylotem samolotu i po powrocie. Takie osoby też nie powinny podróżować autokarem wiele godzin, bo też jest to ryzyko zwiększone. Jeżeli będą zmuszone, no to muszą się zabezpieczać też heparyną, czy przynajmniej akardem, ponieważ to daje szansę na to, żeby nie doszło do zakrzepu czy zatoru w trakcie takiej podróży.
No, czyli jak gdyby podsumowując naszą rozmowę na temat badań genetycznych, spektrum badań genetycznych jest ogromne. W naszym laboratorium jest tych badań kilkadziesiąt i pomagają one w diagnozowaniu różnych schorzeń, ale jednocześnie pozwalają zastosować określoną profilaktykę, która zapobiegnie zachorowaniom. Czyli jeszcze raz, świadomość, świadomość i świadomość.
Oczywiście ludzie obawiają się takich informacji zupełnie niepotrzebnie, lepiej nie wiedzieć, bo mają problem z głowy, ale to nie jest tak do końca, ponieważ dzięki takiej wiedzy mogą uniknąć bardzo wielu komplikacji zdrowotnych w swoim życiu.
Lepiej nie wiedzieć. No więc kochani, badajmy się, nie wpadajmy w paranoję, wzmacniajmy swój organizm, zbliża się jesień, za oknem piękne słońce, przynajmniej u nas dzisiaj, ale to nie zmienia faktu, że tak jak powtarzamy to już przy każdym naszym spotkaniu, tylko profilaktyka, tylko badania profilaktyczne i wiedza o stanie swojego zdrowia zapewnią nam szczęśliwe, spokojne życie. Ja Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Dzięki, Heniu.
Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.